Jakie są ceny mieszkań w Hiszpanii, a ceny mieszkań w Polsce? Szanowni Państwo, to porównanie cen nieruchomości w Hiszpanii, a w Polsce. Robię to jako taki wynik tego, co się w ogóle stało. Proszę sobie wyobrazić, Google nam tu pokazał, że dzisiaj, wczoraj był upalny, gorący dzień w Gdańsku, w Trójmieście było po 33 stopnie, bardzo ciepło, bardzo gorąco, bardzo miło, bardzo fajnie. Żar z nieba i dzisiaj miał być też żar z nieba, a się okazuje, że nie ma żaru z nieba i tego nawet nie widać tutaj na Google'owej pogodynce, prognozie pogody. Właściwie nie ma słońca w ogóle, są same chmury, nie ma nawet słońca na kawałek, czyli proszę Państwa, nawet Google się myli według pogody, źle pokazuje, jeden dzień gorąca było, no i tyle. Szanowni Państwo, to oznacza, że no, ludzie, którzy rzeczywiście naprawdę chcą znaleźć dobrą pogodę nad polskim Bałtykiem, to muszą mieć farta, prawda? Jeden dzień ciepła, no i koniec. Drugi dzień ciepła też miał być, ale już go nie ma. A następne dni to widzimy chmury, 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 zimno, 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 deszcz, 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 prawda? Tak więc, no a mamy 3 lipca, a tu globalne ocieplenie miało przyjść do Polski, szanowni Państwo, no i go nie ma. W tym samym miejscu, proszę bardzo, mamy tutaj Santa Cruz de Tenerife, wcale tam nie jest gorąco, prawda? Te sławne, szanowni Państwo, upały hiszpańskie w Santa Cruz de Tenerife dzisiaj nie istnieją, tak? Nie istnieją, po prostu ich nie ma. Jest cieplej niż u nas, trochę cieplej niż u nas, w Gdańsku, w Trójmieście nad Bałtykiem, no ale nie ma żadnych upałów. No a mamy 3 lipca, no gdzie są te upały w tej Hiszpanii? Santa Cruz de Tenerife, jedno z największych miast Hiszpanii, Wyspy Kanaryjskie. No i teraz zrobimy sobie analizę nieruchomości. Analizę nieruchomości zabieram wszystkich do Santa Cruz de Tenerife. Proszę bardzo, tutaj zaznaczyłem nieruchomości od 100 tysięcy euro i zobaczymy, co tam się dzieje w Santa Cruz de Tenerife. Jak widzimy, za 100 tysięcy euro no nie ma już jakichś takich super ciekawych rzeczy. Już widzę, że dużo nieruchomości po prostu nie ma. Poznikały. Ale tutaj wcale nie jest taka zła 60-metrówka, prawda, za 100 tysięcy euro, czyli 430 tysięcy złotych na dzień dzisiejszy. Mamy następne nieruchomości, o, mamy 96 metrów kwadratowych. Proszę bardzo, tylko jedno zdjęcie, więc nie będziemy patrzeć. Tam, gdzie są tylko jedne zdjęcia, to nie patrzymy. No, na razie tylko jedna sensowna rzecz, a reszta to jakieś dziwadła, po jedno zdjęcie. Nie wiadomo, co to jest. Tutaj może coś będzie. Widzimy, poznikało. Dawno nie robiliśmy w Santa Cruz. Tutaj jakaś taka No nie za ciekawa nieruchomość, ale za to duża, prawda, więc sobie można ładnie wyremontować. Cena obniżona o 12 tysięcy funtów widzimy, prawda, więc duża nieruchomość za 90 metrów kwadratowych, 90 metrów kwadratowych za 118 tysięcy, czyli no gdzieś po 5 tysięcy złotych za metr kwadratowy, prawda, nie 15, nie 20, a 5 tysięcy. Jedziemy dalej, szukamy jakichś sensownych rzeczy. O, tutaj mamy jakieś bloki ala polskie bloki, prawda? No i w tych polskich blokach, w ala polskich blokach, proszę bardzo, 85 metrów kwadratowych, 85 metrów kwadratowych za 120 tysięcy euro, czyli około 500 tysięcy złotych. Proszę bardzo, 85 metrów, czyli 500 tysięcy złotych, czyli nie 1,5 miliona złotych, a 500 tysięcy złotych. Czyli można już kupić coś za 100 tysięcy, 500 tysięcy złotych, 85-metrowe, mniej więcej blisko plaży, tak, czyli nie trzeba wydawać tak jak wiecie w Polsce, jeżeli chcesz blisko plaży mieszkać, 1,5 miliona złotych. Proszę bardzo, tu nawet plażę chyba widać, no takie bloki, wiecie, jak to w Polsce, no i tyle, tylko że wiecie, słoneczko następny, no blok jak w Polsce, nic dodać, nic ująć, tylko że 83 metry za 500 tysięcy złotych. No w Gdańsku na Przymorzu w szarych blokach takie nieruchomości na Zaspie, no, trzeba wyremontować. To próbuje się opchnąć po tam 2 miliony złotych, czy tam półtora i tyle. Tu mamy za pół miliona, czyli 75% taniej, prawda? Jedziemy dalej, tutaj tylko 3 zdjęcia, to nie będziemy patrzeć, patrzymy, patrzymy. Jak widać, no nie ma jakiegoś wielkiego szału, ale no to jest dalej 75. No nie ma nie wiadomo czego, ale no mówię, to jest znacznie tańsze. O, tutaj mamy następny flat with two bathrooms. Proszę bardzo. A, to tylko dwie ten, tam nigdy nie sprawdzam. Nigdy nie sprawdzam, jak są tylko dwa zdjęcia, jak nie pokazują w środku, to może być jakiś wał czy coś. No ale tutaj mamy na przykład 11 zdjęć, 77 metrów kwadratowych, 500 tysięcy złotych. No i mamy u góry, no to na poddaszu, no to tak nie za bardzo, może nie wiem, czy to poddasze? Nie, nie wiem. No ale za to solarium jest, czyli ten górny taki tarasik. No, ciekawe jakby, czy gorąco jest, gdy jest ciepło, prawda, czy mocno tam grzeje. To jest dobre pytanie, ale widzicie, to jest wszystko tak po 5000 metrów, 5000 złotych za metr kwadratowy, więc to wygląda dosyć fajnie. Tutaj mamy znowu 75 metrów kwadratowych i to już wyremontowane. Popatrzmy, bo to jest nowe, ktoś wyremontował i chce sprzedać i to jest dosyć ładnie wyremontowane. Proszę bardzo, tylko że okien nie ma. Co, piwnica jakaś? Albo może i nie piwnica, po prostu okien nie ma, żeby nie było.
Gorąco. Trzeba by było sprawdzić. No i jedziemy dalej. 126, patrzcie, następne są rzeczy, proszę bardzo, 126,5 tysiąca, 88 metrów kwadratowych, tak? Czyli dużo rzeczy, jest dużo rzeczy, są rzeczy. O, proszę bardzo, jaki ładny widok. Jest ok, jest dużo jeszcze do kupienia, bardzo tanio. Czyli widzicie, tu sobie kupisz prawie 100-metrówkę za 500 tysięcy złotych mniej więcej. Mniej więcej 100-metrówkę za mniej więcej 500 tysięcy złotych, bo wiadomo, że z 10 tysięcy możesz zbić. Czasem z 15, czasem z 20, w zależności od człowieka. No i tutaj mamy, proszę bardzo, pyk, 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 85, patrzcie, następna, 85 metrów kwadratowych. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, 85 metrów kwadratowych, proszę bardzo, proszę bardzo. No, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Czyli wiecie, no jest tego cała masa, więc jest co kupić. O, jest po prostu co kupić. No, tu następne 92 metry kwadratowe. Tu tylko będzie 5 zdjęć, więc może być jakiś wał. A nie, jest w środku, prawda? Więc jest naprawdę spoko, szanowni państwo, jest naprawdę dużo. Wiecie, to nie są jakieś ultra niskie ceny 500 tysięcy złotych, ale patrzyłem teraz na przykład na gdańskiej Starówce w Śródmieściu, no to za 500 tysięcy złotych w Śródmieściu to sobie możesz kupić tam takie 39-metrowe klitki, jakieś 35, prawda? Po 10-12 tysięcy za metr w Śródmieściu, no ale w Śródmieściu to hałas, śmierdzi, prawda, w zimę zimno, drogo, prawda, więc no nie jest za pięknie. No i klitkę możesz tylko mieć przy plaży, to już w ogóle tam te przyplażowe nieruchomości to jest nieporozumienie w tych szarych blokach. To jest taki standard jak tutaj albo jeszcze gorszy. I chodzi o to tylko, że je próbują, bo ktoś tam za 1,5 miliona czy za 2 miliony jakieś takie pieniądze, <laughs> co są jakieś bezsensowne. Ja nie rozumiem, po co wydawać, a tutaj już mamy coraz droższe, coraz droższe. Widzimy, ale coraz droższe i coraz wtedy ładniejsze w środku na przykład, prawda? Tego jest, szanowni państwo, cała masa, proszę bardzo, cała masa, cała masa, cała masa. Tu już coraz droższe, bo to 150 tysięcy euro, no to co, ponad 600 tysięcy złotych, tak, 650, no ale zawsze może można ubić. Wiemy jedno, że jest dużo dostępnych, dużych nieruchomości.
Nie za 1,5 miliona, ale w okolicach pół miliona, nie za 2 miliony, ale w okolicach 600 tysięcy, prawda? W kraju, w którym świeci słoneczko, w którym jest cieplutko, w którym nie ma zimy, nie trzeba drogiego gazu, tego wszystkiego, prawda? Więc jest spoko. Szanowni Państwo, nie ma już, widzę, no nie ma tutaj nie wiadomo czego już, bo były naprawdę fajne. Ale to nie jest tak, że teraz je ktoś kupił i wystawił dalej, tylko ich po prostu nie ma. Ich nie ma, ktoś kupił albo w nich mieszka, albo coś. Tutaj, popatrzcie, 170, <laughs> oj, patrzcie, to jest to, o czym ja mówię. Patrzcie, 84 metry kwadratowe z takim przecudnym widokiem. Patrzcie, jaki widok. 84 metry kwadratowe z takim przecudnym widokiem, prawda? I co tutaj, o co w tym chodzi? W tym chodzi, proszę, 170, popatrzcie, 170 tysięcy euro, tak? Czyli tam, nie wiem, no, 750 tysięcy złotych pewnie by poszło. Ale has been reduced, 30 tysięcy euro. Tak? Czyli jeżeli coś jest wystawione za 200 tysięcy euro, naprawdę, jeżeli handlujesz o 20% mniej, to się nie wstydź, bo tutaj widzimy, ktoś opuścił samodzielnie 15%. 15% ktoś samodzielnie opuścił, tak? Więc jeszcze by opuścili pewnie 5% bez żadnego problemu, a zobaczmy, co jest w środku. Ładna kuchnia, ok salon, wszystko ok, popatrzcie, schludne. To nie jest jakiś luksus czy coś, no ale jest wszystko schludne, jest wszystko ok. Proszę bardzo. Te pokoje wyglądają, to wszystko nie jest złe. 84 metry kwadratowe, tak? No drogo, 170 tysięcy, drogo, bo drogo, tak? Ale z parkingiem, no a to tam na Teneryfie to jest ważne mieć parking, jak ktoś chce mieć samochód. 30 tysięcy mniej, tak? To jest ważne, tak? Żebyście zrozumieli, że 30 tysięcy można, no, obniżyli 30, chcą sprzedać za 170, mogliby sprzedać nawet za 149. Za 149. Słuchajcie, ja robiłem takie ceregiele, tak negocjowałem cenę bez żadnego problemu. Zbijało się po 30 tysięcy nawet. To nie jest żaden deal wielki. Zbić 30%, tfu, 30%. Może zbić. Jak komuś zależy, to sprzeda. Jeżeli ktoś potrzebuje hajsu teraz już i czeka i on potrzebuje hajsu, taka osoba to zrobi.
Bo lepszy rydz niż nic. O, popatrzcie, to jest 175 tysięcy. Ładne. Ładne, świecące. Prawda, ładnie zrobione. Patrzcie, ładne zrobione, 175 tysięcy w takim nawet ładnym <laughs> przypomina trochę te kolory. My też mamy na Zaspie tak w kratkę też coś tam pomalowali gdańskiej. No i patrzcie, 98 metrów kwadratowych pewnie by poszło za 700 tysięcy bez problemu. 689 tysięcy by poszło, tak? Czyli nie 1,5 miliona, nie 2, a wiecie, 70% taniej niż. Więc no, sytuacja niestety dla nas, Polaków w Polsce, jest bardzo, bardzo zła, bo wszystko jest bardzo, bardzo drogie, w kiepskim standardzie i potem to trzeba wszystko opłacać. No i tyle. I Polska to jest bezsens dzisiaj i będzie bezsens przez jeszcze bardzo długi czas. Niestety mam nadzieję, że przez krótszy niż przez dłuższy. Mam nadzieję, że to wszystko by się mogło, gdyby to się wszystko zmieniło jutro, bym był przeszczęśliwy, ale patrząc na to, co się dzieje w Polsce, to się nie zmieni albo nigdy, albo zmieni się może kiedyś, ale ja nawet nie wiem, czy te kiedyś to będzie za mojego życia. Niestety. Zapraszam do subskrybowania na dzisiejszych warunkach. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i życzę bardzo dobrych decyzji życiowych i inwestycyjnych i wszystkich innych zakupowych. Negocjujcie cenę. Nie dajcie się frajerzyć. Pozdrawiam, cześć.